Chciałbym serdecznie przywitać wszystkich miłych gości na wernisażu wystawy pod tytułem Było sobie dziecko, były sobie zabawki. Chciałbym powitać pana Roberta André, przewodniczącego Rady Muzeum, pana Grzegorza Mokrzyckiego, prezesa Stowarzyszenia Przyjaciół Miasta Koła wraz z prezesem honorowym panem Kazimierzem Kasperkiewiczem. Witam bardzo serdecznie panią dyrektor Miejskiego Centrum Kultury i Sztuki w Koninie, panią Elżbietę Barszcz. Serdecznie witamy, która z wykształcenia również jest przedstawicielem nurtu etnograficznego, etnologicznego. Witam media, witam wszystkich miłych naszych przyjaciół, którzy, którzy zechcieli przybyć. Wystawa, którą dzisiaj Państwo zobaczycie i która będzie u nas dostępna do trzydziestego czerwca, prezentuje piękne przykłady zabawek i strojów ludowych dziecięcych ze zbiorów Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi. Autorką scenariusza wystawy i osobą, która tutaj kierowała nami podczas pracy, jest pani doktor Barbara Chlebowska, pani kustosz właśnie Muzeum Archeologiczno-Etnograficznego w Łodzi.
Znana nam, znana.
Myślę, że Państwu właśnie bardzo dobrze znana. Od lat tutaj u nas różne ciekawe wystawy etnograficzne, nie tylko z Polski, ale również i spoza granic prezentuje. Chciałbym serdecznie podziękować naszej załodze muzealnej, która tutaj przygotowywała wystawę, pani Małgorzacie Kubiak, panu Stanisławowi Mandziewskiemu, Oldze Głowackiej, naszej tutaj przyjaciółce i zarazem prezesowi Klubu Fotograficznego Fakt, za no, bezcenną pomoc, jeśli chodzi o grafikę. Zawsze nas ratuje tutaj pod tym, <laughs> pod tym względem i wszystkie te zaproszenia, plakaty są, są również jej dziełem. Ja może oddam głos pani doktor Barbarze Chlebowskiej, żeby przedstawiła Państwu wystawę. Zachęcam do wsłuchiwania się, bo być może również i Państwo będą mieli coś do dodania w tej materii, bo ja to już jestem, szczerze powiedziawszy, za młody, żeby pamiętać cośkolwiek.
Obyście się bawili.
Natomiast myślę, że część z Państwa tutaj też ubogaci może jakimiś wspomnieniami z dzieciństwa. Także serdecznie też zapraszam do odwiedzin w gronie rodzinnym. No, miło mi jest przy okazji powiedzieć, że muzeum przystąpiło do programu Miejskiej Karty Seniora, Miejskiej Karty Rodziny, także myślę, że będzie też to zachętą do, do odwiedzania w gronie rodzinnym również naszej, naszej instytucji. Wystawa myślę, że jest ciekawa i, i, i będzie się widzom podobać. Oddaję głos Asi, proszę bardzo.
Chciałam podziękować bardzo za możliwość zrealizowania tutaj tej wystawy i za y, współpracę wszystkim pracownikom Muzeum Technik Ceramicznych. Wystawa, którą mają dzisiaj okazję Państwo zobaczyć, prezentuje Życie dzieci na tradycyjnej wsi i to, czym, jak żyły i czym się bawiły, jak spędzały czas. Na pewno życie dziecka na, na tradycyjnej wsi wyglądało troszkę inaczej niż dzisiaj. Na pewno to nie było tak, jak się nam dzisiaj kojarzy dzieci, dzieciństwo, zabawa i nauka, ale to była także praca, bowiem cała rodzina stanowiła taką załogę obsługującą, pracującą na gospodarstwie rolnym i wszyscy niezależnie od wieku i płci mieli swoje zadania i swoje obowiązki. Także dzieci już od najmniej, najmłodszych lat wdrażane były do pracy. Przede wszystkim do nich należało pasienie zwierząt, pomagały rodzicom również w innych obowiązkach i w ten sposób uczyły się wszystkiego, co będzie im potrzebne do życia i do pracy na roli. Ale oczywiście także życie dziecka to nawet na tradycyjnej wsi, chociaż było wypełnione obowiązkami, to oczywiście także zabawa. Takim miejscem wspólnych zabaw dzieci były, były wiejska droga czy pastwisko, które, z którego korzystała często cała, cała wieś, takie wspólne pastwiska. Pierwsza sala, którą już Państwo przeszli i, i obejrzeli, przedstawia stroje dziecięce. W zasadzie w naszej kulturze nie było, wiejskiej nie było specjalnych krojów, specjalnych jakichś modeli strojów dla dzieci. Widzimy tutaj przykłady strojów, które są taką miniaturką strojów dorosłych. Są to oczywiście nie odzież codzienna, ale odświętne stroje. Takim wyjątkiem, elementem ubioru typowym dla dzieci są właśnie te czapeczki, które tutaj prezentuję. Była, była to nie tylko odzież, ale przypisywano im także mm, taką magiczną rolę, miały one chronić y, dziecko przed różnymi urokami, czarami, jak to dawniej y, wierzono. Jeżeli chodzi o zabawki, o to, czym bawiły się dzieci, to y, mając do, do dyspozycji y, jakieś kawałki drewna, słomę, jakieś szmatki, dzieci często sobie wykonywały same jakieś proste fujarki, laleczki. Dużo też y, zabawek było y, autorstwa rodziców y, czy dziadków. Natomiast w takie w dziewiętnastym wieku, szczególnie w drugiej połowie, pojawiły się warsztaty rzemieślnicze produkujące zabawki.
Dla dzieci wiejskich. Można je było nabyć na odpustach, na jarmarkach. Na, najpierw było to takie zajęcie dodatkowe dla małorolnych chłopów, czy ewentualnie poboczna produkcja różnych warsztatów. Później niektóre warsztaty wyspecjalizowały się tylko w produkcji drewnianych zabawek, bowiem to drewno było takim podstawowym surowcem. Najwięcej było tych warsztatów w południowej części Polski i wyróżnia się ośrodek żywiecki, żywiecki ośrodek zabawkarski, rzeszowski i, i kielecki. Tutaj te czerwone koniki, same koniki z, z bryczkami to są właśnie z żywieckiego ośrodka. Te konie siwe z czerwonymi siodłami to z żywieckiego ośrodka. Wozy też są z żywieckiego, tutaj większość tych zabaweczek z kieleckiego. W zasadzie mało było takich typów zabawek charakterystycznych dla jednego ośrodka, raczej różnice były w zdobnictwie, w kolorystyce, ale na przykład takie grzechotki sześcienne, jak tutaj Państwo widzą, to już było typowe dla, dla tego rzeszowskiego ośrodka. I tak jak widzimy, te zabawki, które można było nabyć na odpustach czy, czy na jarmarkach, nawiązują do konie, wozy drabiniaste, czyli do takich rzeczy znanych, znanych dziecku z, z, z jego otoczenia. I bardzo taką ciekawą formą i chyba lubianą przez dzieci były ptaszki z klepiącymi właśnie skrzydełkami. Jest to forma bardzo trwała, jak się, jak się okazało, bowiem jeszcze dzisiaj na, na odpustach, na jarmarkach można kupić plastikowe takie e, zabawki.
Motylki też są.
Motylki, tak.
Wyrzuciła.
To czerwone to coś
Takiemu synowi mówiła, kiedy spotkała.
Pierwszy na kamieniu.
Niech śpiewa.